Głupek jedyn. Znerwowoł ino, żem se zakluł. Dzieci jeszcze nie słyszałaś, nie? No, dobrze, bo ja jest grzeczny. Chciałem sobie z wami pogadać, co chwilę mi któryś przerywał. Chciałem wam ważną rzecz powiedzieć. Nosz Wincenty, co był wójtym, wiecie który? Helusi tego ślepoka mąż? Ten, co był posłem z Kopydła. Mówię był, bo już nie jest, bo przepadł w ostatnich wyborach. Ale co się nachapał za tamty kadencji, to jego. Wy wiecie, jak oni bierą na wiejskim. Ha! Pamiętacie, on miał malutki zakład pogrzebowy, pamiętacie z telewizora, nie? Tero poszerzył se skubany o kamieniarstwo. Bo już go bida nie ubodzie tero. Tym bardziej, że on ma jeden zakład na 3 gminy, tak se załatwił. A do tego ludzie u nas są głupie, nie wiem jak u was. Bo u nas to są ludzie takie głupie, wam powiem, że za życia już se u niego grobowce zamawiają. Co, bo ty pewnie już masz, bo się śmiejesz. Grobowce, nagrobki se zamawiają, napisy se kożą wyryć na płycie, nie? Daty. Może już? Ale tą pierwszą wino, nie? Zaś czekają na tą drugą, znaczy rodzina, nie? <laughs> Opowiadał mi Wincenty, słuchajcie, przyszła do niego kiedyś Firkowo, nie? I go do tak. A ja, Wincenty, to bym se chciała u was zamówić komplet. On się pyta, ale komplet to co? Młodzi go dają full wypas. A co to jest ten wypas, Firkowo, nie? On się pyta. Ja bym chciała zamówić grobowie, taką piwniczkę, nagrobek, napisy i wieńce. Patrzcie się, babsko już za życia se wieńce zamawiało, może z żywych kwiatów jeszcze. Tak? A Wincenty mów to graj, bo kasiora idzie, nie? To mówi, dobra Firkowo, kruca, mogą być wieńce. I no powiedzcie mi, szarfy do tych wieńców mają być białe czy lila? A ona się pyta, a co to jest za różnica? No to Wincenty zaś tłumaczy, różnica jest zasadniczo, widzicie, Firkowo to, bo u nas jest taki zwyczaj, że jak umiro dziewica, nie widzę, to i się daje szarfy białe, a jak umiro taką, jakby powiedzieć, skonsumowaną mężatka, to i się daje szarfy lila. A Firkowo jest staropanna. I go do, wiecie, Wincenty, mnie by pasowały białe. I no od czasu do czasu lila punkt.
No to... No wiadomo, na plebanie mieszka, to punktów nachytała, no. Nie me gadaj, no. Czegoś tu jeszcze chcesz?
Panie komendancie, służbowo, czy ktoś nie zgubił portfela?
Mów i już się nie mów. Wyżej podnieś, żeby ludzie widzieli. Nie zgubił kto tego... Ty stój no! Ty to jest mój portfel.
O, a skąd wy wiecie, że on jest wasz, co?
Bemol rodzonego portfela nie poznał?
No to co jest w środku?
5 stówek na paliwo.
Tak?
Tak.
Raz, dwa. No jest pięć.
Jest? No, widzisz.
A numery banknotów pamiętacie?
Wiecie, banknotę w tym głupi łeb to zobacz. Tam jeszcze jest moja legitymacja służbowo-strażacko ze zdjęciem. Jest?
No też jest.
No.
Legitymacja strażacka, zdjęcie z komunii.
Łodowej mi ten portfel. Gdzieś go znalazł? Mundro się znalazł.
W trobie, przy aucie.
W trobie?
Tak se leżał.
Wiesz co, Bemol? Robimy tak. Pójdziesz do Grześka. Wiesz do kogo?
Do kierowcy.
No, to jedno co wiesz. I powiesz mu, żeby z kurtki, mojej kurtki, co wisi w aucie, wyjął ten portfel i mi go przyniósł. Idź.
Komendancie, bo ja to se myślę, że ten portfel, nie? To wy go macie w ręce.
Bemol, ja ci coś poradzę. Ty nie myśl, nie dej się. To nie jest twoja najmocniejsza struna. A IQ masz jak doda. Umykaj. Dobrze, Rodo? Idź. Może będzie chwila spokoju, choć ta następno coś chciała znowu.
Bo ja tak coś czuję, że będzie wypłata.
Bo mam portfel, to źle czujesz. Teraz nie będzie żadnej wypłaty. Teraz co najwyżej będzie śpiewanie.
To ale ja już nie wiem co.
Nie wiesz co? Nie lubisz śpiewać?
Nie. Nie no, lubię, tylko mówię, że nie wiem co.
A bum?
Ale bum to mi się z czym innym kojarzy.
Nie tylko tobie. <laughs> Ale teraz będziemy bumać w piosence, zrozumiałeś? O, słuchajcie, zróbmy tak. Ona będzie śpiewać bum, a jak przyjdzie pora, taką piosenkę bum, i odspuszczę rękę, wszyscy zrobimy bum. I no równo, dobra? To będzie próba teraz. Uwaga, i... To jest bumanie? Chłopie, jak ty będziesz tak bumą w domu, to cię kobieta długo nie potrzyma. Jeszcze raz. I... No widzicie, że się do... A jak będą dwie ręce, to będzie bum, bum. Uwaga. I... No i pięknie. Tak samo ma być, jak będziemy śpiewać, no 6 razy głośniej, tak? Kapela, jedziemy!
Szła Kasia do Jasia i nagle niesie po lesie. Huknęło, błysnęło, walnęło. Kasia trzęsie się. Mój Jasiu, kochasiu, dam ci ja.
Nigdzie.
Kogo?
Tego portfela.
A, portfel, a nie ma. A, widzisz, to masz pecha. Nic ino, jak żeś grzebał za tą śrubką, to żeś wszystko z auta powyciągał.
No.
Potem powkładałeś z powrotem.
Powkładałem.
A portfel ci wyleciał w trowę widocznie. Ktoś przechodził, znalazł i się ucieszył. To masz pecha, chłopie. Tam było 5 stówek na paliwo, a bak mamy pusty.
No to...
Portfel się nie znajdzie, my siadamy, a ty pchosz aż do samego domu.
No, a jak będzie pod górkę?
Z górki pod górkę pchosz.
Matko jedyno.
A tero, matko jedyno.
To co ja mam zrobić?
A widzisz, jakbyś był wierzący, to byś wiedział.
No jestem wierzący.
Jakbyś był naprawdę, to byś wiedział, że trzeba iść pod kapliczkę patrona od rzeczy zagubionych. Wiesz, który to jest?
No wiem, to jest ten święty Florian.
Głupi jesteś. Święty Florian jest patron od strażoków, a patronem od rzeczy zagubionych jest ten, no. O, a wiedziałem, no mi się nie chciał powiedzieć. Do świętego Antoniego musisz się pomodlić.
Święty Antoni, święty.
Grzesiek, nie tutaj. Pod kapliczką powiedziałem.
A gdzie ona jest?
Nie wiem, koniec języka za przewodnika, zapytasz się ludzi, to ci powiem. O, ksiądz tam siedzi, to ci powiem. Masz tutaj gdzie pleban kapliczkę? Masz. Masz. Pójdziesz, to ci powie.
Dobra.
I no pamiętaj, że to jest najbardziej skorumpowany ze wszystkich świętych. Nie dosz mu do puszki dwie dychy, masz przegwizdane.
Całe dwie dychy?
A nie musi być całe, może być 2 razy po 10. No.
O matko jedyno.
Grzesiu, no w wolnym kraju żyjesz. Nie musisz dawać. Wtedy pchasz samochód, my jedziemy, a te 5 stówek to i tak ci potrącę z wypłaty.
No, komendancie, zaś taki głupi to ja nie jestem.
No widzisz.
Idę lepiej szukać tej kapliczki.
Idź, Grzesiu, idź. Mam nadzieję, że jest daleko. Idź. Może se wreszcie